Rząd opóźnia budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego nawet o siedem lat. Przy okazji ma wyborców za kretynów. Obserwujemy absurdalny festiwal oczerniania inwestycji, jak i jej zwolenników. W tym materiale pokażę manipulacje i kłamstwa w dyskusji na temat C P K. Ekipa Tuska stawia na rozbudowę lotniska Chopina i dwóch mniejszych lotnisk na Mazowszu. Rząd ogłosił takie plany wbrew raportom międzynarodowych firm audytorskich, wbrew opiniom wielu ekspertów, wbrew logice, wbrew wielu prognozom i wbrew woli większości obywateli. Trwa też kampania obrażania zwolenników inwestycji, którzy oddolnie mobilizują się w internecie i nie tylko. Przeciwnikom rozwijania naszego kraju brakuje argumentów, więc kolportują kompletne bzdury na temat medialnego wspierania tej inwestycji przez Rosję. Już w lutym w pierwszym materiale na kanale mówiłem o licznych kłamstwach na temat C P K. Mijają miesiące, a bredni w tym temacie niestety tylko przybywa. Czas więc znów obalić największe kłamstwa i mity. Zacznijmy od absurdalnej koncepcji rozbudowy trzech lotnisk na Mazowszu. Ten plan to nic innego jak odkładanie budowy C P K w czasie, przepalanie pieniędzy podatników i narażenie naszego narodowego interesu. Maciej Lasek, rządowy pełnomocnik C P K, a wcześniej o zgrozo, jeden z liderów ruchu Stop C P K, ma pełną świadomość, że gdy port komunikacyjny w Baranowie powstanie, to lotnisko Chopina w Warszawie nie będzie miało sensu.
Tak naprawdę my dzisiaj nie rozmawiamy o tym, czy budować, tylko jak budować. Rzeczywiście, że będziemy budowali C P K. Jeżeli zostanie wybudowane lotnisko w Baranowie, to pozostawianie lotniska Chopina nie ma sensu.
Czyli plan jest taki, że wpakujemy prawie dwa i pół miliarda złotych w rozbudowę lotniska Chopina, a i tak w przyszłości nie będzie potrzebne, jeśli C P K powstanie. Dlaczego zatem rząd nie przyspieszy budowy C P K, tylko ją opóźnia i to nawet o siedem lat? Na jakiej podstawie? Czy rząd opublikował jakikolwiek raport, który by to uzasadniał? Czy poznaliśmy wyniki długo zapowiadanego audytu? Czy zostały opublikowane jakieś nowe ekspertyzy? Oczywiście nie. A przecież premier Donald Tusk obiecał w styczniu, że takowe zostaną opublikowane do końca marca.
Dzisiaj dostałem potwierdzenie od pana ministra Laska, że te rekomendacje ekspertyzy dotyczące sensu tej inwestycji, zakresu tej inwestycji, że to do końca pierwszego kwartału tego roku będzie gotowe. W związku z tym będziemy podejmowali adekwatne do ekspertyz decyzji, opinie ludzi, którzy się na tym znają.
Ale już nie raz, nie dwa przekonaliśmy się, że deklaracje Tuska nie mają żadnego, ale to kompletnie żadnego znaczenia. Mimo że ani my, ani rząd nie zna wyników audytu, nie opublikowano też żadnej ekspertyzy, smutni panowie ogłosili zmienione plany na podstawie chyba tylko swojego widzimisię. No ale cóż, brutalna rzeczywistość jest taka, że według nowej koncepcji Centralny Port Komunikacyjny ma powstać nie w dwa tysiące dwudziestym ósmym, a w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Oczywiście cały czas należy podkreślać, jeśli powstanie, bo choć rząd Tuska dalej mami nas obietnicami, że C P K powstanie, tylko zostanie urealniony, to i tak coraz częściej słyszymy głosy ekspertów, którzy po prostu w te zapewnienia nie wierzą.
Moim zdaniem C P K jest zagrożone, ponieważ z jednej strony widzimy Komunikaty płynące z rządu mówiące, że tak, oczywiście będziemy budować C P K, ale ze sobie tylko znanych powodów w roku trzydziestym drugim czy trzydziestym piątym, a jednocześnie widzimy szereg ruchów prowadzących do, do uniemożliwienia realizacji tego projektu, jak na przykład bezsensowna zupełnie rozbudowa lotniska Chopina.
Musicie wiedzieć, że nawet maksymalna rozbudowa trzech lotnisk na Mazowszu nie zastąpi C P K i nie wypełni zapotrzebowania. Zakładając, że po rozbudowie w dwa tysiące czterdziestym roku lotnisko Chopina obsłuży rocznie trzydzieści milionów pasażerów, Modlin pewnie maksymalnie dziewięć, choć to będzie niezwykle trudne, a Radom oddalony o sto kilometrów od Warszawy obsłużyłby trzy miliony pasażerów, to wciąż daje to nam czterdzieści dwa miliony pasażerów rocznie, czyli nadal za mało. Według prognoz Urzędu Lotnictwa Cywilnego dla aglomeracji warszawskiej za szesnaście lat zapotrzebowanie wyniesie czterdzieści pięć milionów pasażerów rocznie. Wskazywał na to prezydent Andrzej Duda w ubiegłym tygodniu podczas wystąpienia z okazji rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.
Nie dajmy się zwieść temu, proszę Państwa, że można to zastąpić kilkoma mniejszymi portami lotniczymi, które też to przyjmą. Nie można tego zastąpić.
Kolejne pytanie dotyczy tego, co tak naprawdę oznacza urealnienie inwestycji, o którym teraz mówi rząd oraz pełnomocnik tej inwestycji. Czy w rzeczywistości nie oznacza to odłożenie budowy w czasie ad calendas graecas, a także jej istotne ograniczenie? Słychać, że projekt C P K ograniczy się jedynie do budowy kolei dużych prędkości na trasie Warszawa-Łódź-Wrocław. Już teraz mamy co najmniej rok opóźnienia, a przecież w unijnym budżecie do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w programie Europe Facility dwa zero czeka blisko trzydzieści cztery miliardy euro dofinansowania na takie inwestycje. Możliwe więc, że nie skorzystamy my, a Rumuni czy Węgrzy. Nic więc dziwnego, że wielu przedsiębiorców zachodzi w głowę, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi rządzącym. Rada Polskich Przedsiębiorców Globalnych, czyli grupa przedsiębiorców z największym doświadczeniem oraz sukcesami w zakresie ekspansji zagranicznej, zaapelowała do premiera Tuska, aby, mówiąc kolokwialnie, wziął się do roboty. W liście otwartym przesłanym Radzie Ministrów czytamy, że projekt nie jest politycznym przedsięwzięciem jednego z aktorów polskiej sceny politycznej, a koncepcją proponowaną i analizowaną od wielu lat. trzydzieści pięć lat po rozpoczęciu demokratycznych i wolnorynkowych przemian w naszym kraju apelujemy o przyjęcie równie długofalowego podejścia do rozwoju gospodarczego i cywilizacyjnego Polski. Doświadczeni przedsiębiorcy muszą apelować o prorozwojowe myślenie premiera, który najwyraźniej zajęty jest głównie hejterskimi wpisami na portalu X, a nie rozwijaniem kraju, którym przyszło mu niestety ponownie rządzić. Przedsiębiorcy w tym liście podkreślają, że Polska jako kraj odprawy celnej towarów importowanych spoza Unii Europejskiej zyska wpływy z odprowadzanych ceł i podatków sięgające setek miliardów złotych.
Ale jak widać i te argumenty niezbyt trafiają do tych tęgich głów w rządzie. Na szczęście dla zdecydowanej większości Polaków jest jasne, że budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego to wielki impuls rozwojowy dla polskiego sektora lotniczego, który jest kluczowy dla globalnej pozycji Polski. Co więcej, to szansa na znaczne zwiększenie przepływu pasażerów, towarów czy otwarcie nowej siatki połączeń o wymiarze międzykontynentalnym. Istnieją także raporty i analizy, które wskazują, że nawet zamknięcie lotniska Chopina to ogromna szansa dla Warszawy. Tak, dla Warszawy, bo można na nowo zagospodarować duży teren w bardzo dobrej lokalizacji. Wedle analiz ma to dać do siedemdziesięciu czterech miliardów złotych w wytworzonej wartości dodanej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, siedemnaście miliardów złotych dochodu sektora finansów publicznych czy czternaście tysięcy nowych miejsc pracy. No ale żeby to wiedzieć, trzeba czytać coś więcej niż wpisy Tuska na portalu X. Warto w tym miejscu wspomnieć, że jednym z przedsiębiorców, który otwarcie zaangażował się w kampanię na rzecz budowy C P K, jest Krzysztof Domarecki, który w jednym z wywiadów powiedział, że jest negatywnie zaskoczony, że na ołtarzu własnych emocji politycznych kładzie się w ofierze interes rozwojowy Polski. Wspomniany biznesmen nie może uwierzyć, że rząd chce zarzucić tak ważny dla rozwoju Polski projekt. Opublikował też krótkie wideo w sprawie C P K.
Świat jest gotowy na nowy transkontynentalny port lotniczy w Polsce. Polscy przedsiębiorcy widzą w Centralnym Porcie Komunikacyjnym kluczowy impuls do dalszego rozwoju ich biznesów, impuls do dalszego rozwoju gospodarczego Polski. Selena deklaruje sto lotów w ciągu pierwszego miesiąca funkcjonowania nowego lotniska. Czas na C P K.
Ale nie tylko ludzie biznesu mobilizują ten osowiały rząd do działania. W sprawie C P K lobbują zwykli obywatele. Setki tysięcy osób angażują się w promocję projektu i uświadamianie społeczeństwa, jak bardzo budowa C P K jest nam potrzebna. Co słyszą w zamian? Sugestie, że są armią opłacanych trolli, że taka prorozwojowa kampania w internecie to jest jakaś dziwna i na pewno jest wspierana przez jakieś ciemne, złe moce. Tak mówiła ostatnio Barbara Czerniawska, zaangażowana w ruch Stop C P K, podobno ekspertka od komunikacji społecznej.
Poważnym problemem jest kakofonia informacyjna, ale nie tylko po stronie rządowej, również przedziwne wzmożenie w mediach społecznościowych. I to jest coś bardzo dziwnego, nietypowego, myślę, że wartego zbadania, bo tych głosów jest bardzo wiele, z, często z kont o kilku, kilkunastu followersach.
Co ciekawe, konto pani Czerniawskiej na portalu X obserwuje niewiele więcej osób, bo zaledwie sto osiemdziesiąt. Czy to oznacza, że ona sama ma troll konto? Ale zostawmy w spokoju mało znaną i mało rozgarniętą ekspertkę. Sam siebie przeszedł też Roman Giertych. Polityk z obozu Tuska stwierdził, że duża część medialnego wsparcia dla operacji budowy C P K pochodzi z Rosji. Oznacza to, że na obecnym etapie Rosja uznaje wspieranie tego projektu, a przynajmniej podziału na tym tle, za korzystne dla siebie. Dlaczego? Zastanawia się poseł Koalicji Obywatelskiej. Szybko internauci obalili jego kłamstwa, dodając do wpisu wyjaśnienie w sprawie hashtaga tak dla C P K. Jak czytamy, umiejscowienie geolokalizacji hashtagów na mapie wynika z wątpliwego sposobu liczenia.
Tak ma zero użyć w promieniu dwustu kilometrów od Petersburga. Prawdopodobnie źle pokazano użycia z Litwy, Łotwy i Estonii. Co ciekawe, oskarżenia o wspieranie projektu przez Rosję wygłasza człowiek, który sam wielokrotnie przedstawiał prorosyjskie postulaty i prezentował prorosyjskie poglądy. Wszyscy pamiętamy, jak Giertych zohydzał Unię Europejską. Co więcej, w książce Kontrrewolucja Młodych tłumaczył między innymi, że należy zawrzeć partnerski sojusz z Rosją, a nie być podległym zachodnim panom. Giertych twierdził nawet, że żeby Polska mogła czuć się prawdziwie suwerenna w stosunkach z Europą Zachodnią, musi posiadać sojusz z Rosją. Przypomnijmy, że ten człowiek zasiada w Sejmie dzięki Donaldowi Tuskowi, który wciągnął Giertycha na listy Koalicji Obywatelskiej. No ale najwyraźniej dla zwolenników Tuska nie ma znaczenia prorosyjskość Giertycha, skoro przecież prorosyjskość Tuska nie ma dla nich żadnego znaczenia. Gdy można uderzyć w sens inwestycji kojarzonej z poprzednią władzą, nie mają znaczenia żadne fakty. Teza o wsparciu medialnym ze strony Kremla została błyskawicznie podchwycona i kolportowana dalej. Zresztą, nawet jeśli przyjmiemy tę karkołomną i absurdalną narrację za prawdziwą, powiedzcie, w jakim świetle stawiałoby to obecny rząd, że prorozwojowy projekt rzekomo wspiera Rosja, a polski rząd się w tej sprawie ociąga. Co więcej, w jakim świetle stawia to ważnych natowskich wojskowych, którzy wskazują na strategiczne znaczenie tej inwestycji. Nie będę nad tym tematem się jakoś szczególnie pastwił, to jest kompletny idiotyzm, cała narracja jest grubymi nićmi szyta, ale nie ma znaczenia, czy jest prawdziwa, czy nie, ona ma jedynie obrzydzić wam projekt C P K. Nic więcej. Te metody są znane i stosowane od lat. To nie są jedyne przykłady manipulacji. W sukurs nowej władzy przyszedł na przykład Waldemar Kuczyński, między innymi wieloletni doradca Jerzego Buzka, który stwierdził, że mamy do czynienia z histerią i paranoją patriotyczną z C P K w roli głównej. Ale to nie wszystko. Dziennikarz Newsweeka Grzegorz Rzeczkowski stwierdził nawet, że C P K to Smoleńsk à rebours. Na portalu X napisał: wtedy krzyczano o zmowie i zdradzie rządu, żądano międzynarodowego śledztwa, narracja w sprawie C P K uderza w podobne tony. Godnościowy projekt, ale topiony pod rzekomym naciskiem Niemców. A wszystko w jednym celu – zmącenia w głowach i podzielenia. O nie, ręce opadają. Ci ludzie po prostu nie są w stanie zrozumieć, że projekt C P K stał się czymś więcej niż ważnym projektem infrastrukturalnym. To pewnego rodzaju symbol sprawczości rządzenia i ambicji kolejnych pokoleń Polaków. Dziś ludziom nie wystarczy ciepła woda w kranie, a ten projekt, jak mało który, powinien być popierany przez zwolenników wszystkich partii. Przecież już w dwa tysiące dziesiątym roku rząd Platformy i P S L u wydał jedenaście milionów złotych na raport, który wskazywał, że trzeba budować port centralny, a rozbudowa lotniska Chopina nie ma sensu. czternaście lat temu. Co robi dziś nowy rząd? Chce rozbudować Chopina. No przecież to jest jakaś kpina, nie tylko z logiki, ale i Polaków. Rząd śmieje się nam w twarz. Na szczęście u władzy są jeszcze politycy, którzy podzielają ambicje milionów Polaków.
Na inny kontynent, w najdalsze zakątki świata, do Australii, do Nowej Zelandii, do Ameryki Południowej, daleko, daleko.
W najdalsze zakątki chcemy polecieć stąd, chcemy polecieć z Polski, chcemy polecieć z naszego lotniska, które zarazem będzie wielkim hubem gospodarczym, wielkim tętniącym życiem centrum transportu, nie tylko polskiego, światowego, które będzie także ogromnym zapleczem logistycznym, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Rzeczypospolitej, które będzie mogło przyjąć nie setki żołnierzy samolotami, tylko tysiące żołnierzy w ciągu każdego dnia, jeżeli zajdzie taka potrzeba, największymi samolotami, jakie są na świecie.
Co warte podkreślenia, C P K stanowczo i otwarcie od dawna popierają też politycy niekojarzeni z obozem Prawa i Sprawiedliwości. Choćby poseł Paulina Matysiak z partii Razem, która wielokrotnie wypowiadała się pozytywnie o projekcie, także w ostatniej rozmowie na Przekanale.
Przestaliśmy mieć kompleksy, to na pewno. I, yy, i nie kupujemy już tej opowieści o tym, że trzeba zaciskać pasa, że jesteśmy na dorobku. Doskonale wiemy, jak wygląda świat, jak wygląda Europa. I myślę, że mnóstwo osób zdaje sobie sprawę, że podobny rozwój jest możliwy u nas. To jest duży potencjał i duża szansa dla rozwoju naszego kraju, naszej gospodarki, że to inwestycja, która będzie służyła przyszłym pokoleniom, że to inwestycja, dzięki której będziemy mogli łatwo i wygodnie przemieszczać się na terenie naszego kraju.
Są zatem politycy, którzy rozumieją wyzwania, jakie stoją przed Polską, rozumieją potrzeby rynku lotniczego, znają nawet pobieżnie raporty i słuchają ekspertów. No i są też politycy, którzy mają te wszystkie analizy gdzieś. Rozkręcają za przeproszeniem gówno burzę w internecie i bezpodstawnie rzucają oskarżeniami o wspieranie C P K przez rosyjskich trolli, czy nawet Kreml. Wszystko w imię partyjnej nawalanki, bo przecież o interes kraju tu nie chodzi. Dlatego my jako świadomi obywatele musimy skutecznie rozpoznawać, kto chce nam zrobić wodę z mózgu i nas podzielić, a kto rzeczywiście chce rozwoju naszego kraju. Moi drodzy, nie dajcie się nabrać. Czytajcie, analizujcie i konfrontujcie wypowiedzi polityków z tezami ekspertów oraz raportami. Oglądajcie też PRZEkanał. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a po więcej takich analiz zasubskrybuj PRZEkanał i kliknij w dzwoneczek, wtedy otrzymasz powiadomienie. Zachęcamy także do wspierania rozwoju Przekanału za pośrednictwem serwisu Patronite, gdzie możecie zostać naszymi patronami lub za pomocą bezpośrednich wpłat. Szczegóły znajdziesz w opisie tego materiału. Bardzo dziękuję wszystkim widzom, którzy już nas wspierają, ponieważ wasze wsparcie pomaga nam tworzyć regularnie wartościowe treści.